Witajcie serdecznie na moim kanale, ja jestem Klaudia i w dniu dzisiejszym zapraszam Was do mojego słodkiego świata. Eksperymentuję z nowym smakiem, ciastko Red Velvet z kremowo-waniliowym nadzieniem. Brzmi pysznie, prawda? No właśnie, chcę, żeby było idealnie wyważone, lekko kakaowe, wilgotne, a w środku delikatny, rozpływający się krem. Już nie mogę się doczekać, żeby pokazać Wam efekt. Każde ciastko ważę indywidualnie. Precyzja to podstawa, żeby każde było tak samo idealne. No i spójrzcie na ten kolor, ten głęboki aksamitny czerwony. A zapach? Typowy red velvet, lekko kakaowy, słodki, po prostu obłędny. Pachnie jak spełnienie słodkich marzeń. To nie koniec eksperymentów, ponieważ chcę przetestować, czy kilkudniowe ciastko można odgrzać tak, żeby smakowało jak świeżo wyjęte z pieca. Mam kilka sztuk, które zrobiłam wcześniej, więc zobaczymy. Wnioski? Planujesz zjeść je za dwa dni? Wystarczy podgrzać je w piekarniku nagrzanym do stu osiemdziesięciu stopni Celsjusza przez około pięć minut. Ciastko odzyskuje swoją miękkość i wilgotność, smakuje niemal jak świeżo upieczone. Ciastka to prawdziwa magia w kuchni. Już od momentu, kiedy zaczynają się piec, cała kuchnia wypełnia się nieodpartym zapachem. Czuć masło, czekoladę, przyprawy i wszystko to, co sprawia, że każdy kęs to mała przyjemność. Gdy ciastka rosną w piekarniku, powoli zaczynają przybierać swoją złocistą barwę, a aromat zmienia się w coś absolutnie wyjątkowego. Z każdą partią pieczenia czuję, jak mały kawałek radości rośnie na moich blachach. Koniecznie napiszcie w sekcji komentarzy pod tym vlogiem, co sądzicie o nowym formacie z podłożonym głosem. Taki format umożliwił mi płynne opowiedzenie, czym się zajmuję, jednocześnie dając Wam przestrzeń na skupienie się na tym, co dzieje się na ekranie. To już ostatnia partia ciastek. Teraz muszę dać im trochę czasu na ostygnięcie przed pakowaniem. Ważne jest, aby ciastka wystygły w odpowiedniej temperaturze, ponieważ tylko wtedy zachowają swoją idealną konsystencję i smak. Dbałość o detale to podstawa, by dostarczyć Wam najwyższej jakości produkt.
Przyszedł czas na skosztowanie naszego najnowszego ciastka, czyli ciasteczka Red Velvet. Które by tutaj wybrać? No dobra, niech tutaj będzie te. Tak się ono prezentuje.
Ciastko Red Velvet to prawdziwa uczta dla zmysłów. Jego głęboki, intensywnie czerwony kolor przyciąga wzrok, a zapach lekko kakaowy z nutą wanilii rozgrzewa serce. Z zewnątrz ma delikatną, lekko chrupiącą skórkę, która kryje w sobie wilgotny, miękki środek. Każdy kęs to połączenie delikatnej słodyczy z subtelną nutą kakao, a kremowe nadzienie rozpływa się w ustach, dodając ciastku wyjątkowej gładkości. To ciastko, które nie tylko smakuje, ale również sprawia, że chwila przy nim staje się absolutnie magiczna. Dotarliśmy na market, aby dostarczyć świeżo upieczone ciastka.
A przy okazji nie mogliśmy odpuścić sobie kawy od naszych sąsiadów z perfekcyjnym latte art.
Zostało jeszcze półtora godziny do zamknięcia marketu, a my już jesteśmy prawie wyprzedani. Kilku klientów powróciło do nas z dni wcześniejszych, co mnie niezmiernie cieszy. E, Gdzieś tutaj oraz w opisie tego filmu e, również przypnę komentarz, w którym miejscu możecie nas znaleźć.
So today has been going very well for us. So we've been selling the new red velvet, and it's been today has been the best seller so far. It is outselling the Dubai cho- chocolate one, which was was like basically the best seller the past two times we're out here, isn't it?
Yeah, yeah.
So everyone seems to like the red velvet.
But I like red velvet a lot.
Yeah, it's very nice. I, w- I would put it second. First would be chocolate chip, then red velvet, and then birthday cake, and then Dubai's on the same level as birthday cake, and then sadly matcha is last, but it's still matcha is still good.
But yeah, yeah. Surprisingly, because you don't like the drink, but
Yeah, I don't like the drink at all, but eating it as a cookie is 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 still good.
yeah.
Still good.